Nie mamy dzisiaj na starcie, za chwilę podam pozostałych zawodników, których już Państwo znają. Dzisiaj będzie najlepszy, a okazja jest znakomita, bo do AZS AWF Kraków z numerem 671. Przypomnę, przed rokiem Dawid Tomala, AZS AWF Katowice. To Szymon Krzakiewski po raz trzeci. Trzeba ukończyć. A niestety następnych trzech minionych po zakończeniu Zaglądając do
Tabel 7 bojowych, 1.
minęło od startu. 8 okrążeń do mety. 167 numer. Złoto teraz cudowny strzelec, zobaczcie. Udaje się. Brawo. Mówiliśmy 19.06, jest 19.04. Aż pięciu z AZS-u AWF Kraków, z tym, że nie Łukasz Augustyn. 23 lata w tym roku za 19.03.48. To oczywiście najlepszy. I Grzegorz Sudoł, AZS AWF Kraków. Przypomnijmy, że to najbardziej doświadczony, żeby nie powiedzieć najstarszy zawodnik. 6 i 3 chyba. Dominik Bochenek na szóstym. Popatrzmy, to wciąż będzie chyba finała. Zobaczmy. Grzegorz Sadek 8,32. To będzie trzecie miejsce.
Ściśle finał B finała. 10 zawodników i teraz zobaczymy tego jego wynik z biegu eliminacyjnego. I to czwarty. Wolniej. 22 sekundy. Przed Państwem zawodnikiem na torze drugim Karol Zalewski, AZS Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Na trzecim torze jest Kamil Kryński, zawodnik Białostockiego Podlasia. W eliminacjach uzyskał 21,16, rekord. Kamil Kryński na trzecim, Karol Zalewski na drugim torze. Czy to będzie pierwsza dwójka? Drugi wiraż i prawie trzej zawodnicy prawie równo. Zobaczmy, jak to będzie na finiszowych metrach. Kamil Kryński, Karol Zalewski. Zobaczymy podczas dekoracji. Ta dekoracja i pozycja na bieżni. A tutaj mamy już przygotowania do skoku wzwyż. Równolegle na dwuskoczniach o 15:30 rozpoczną się konkursy 10 metrów. Dzisiaj w eliminacjach 24 i 21 sekundy rekord życiowy. I zobaczmy, Marika Popowicz na torze trzecim, najlepszy czas eliminacji, ale tam różnice były minimalne. W finale A. Przypomnę, Marika Popowicz srebrna przed rokiem. Dekoracja będzie za kilka, kilkanaście minut, a już teraz, zanim wystartują zawodniczki i Danuta Urbaniak, brąz na 800, złoto 2 lata temu i teraz druga przed rokiem na 1500, druga teraz. Minuty 10 sekund 76 setnych. Sandry Michalak. Trzecie miejsce, tak jak 2 lata temu i tak jak wczoraj na 60 metrów na złoty, Kamil Kryński, mistrz Polski, reprezentant Białostockiego Podlasia w biegu finałowym o 5 setnych poprawił rekord życiowy. 800 metrów wczoraj eliminacje, dzisiaj najlepszy Tadeusz Urbaniak, Omega Kleszczów Łęczyce Łódzkie, Karol Konieczny z Bydgoskiego Zawiśla 860 kilometrów.
I na trzecim chyba Łukasz Dudkiewicz. Dekoracje sprinterek, jeśli gotowe. Niewielkie różnice w minutach 51,26. Cztery zawodniczki Magdalena Moryk to czwarte miejsce z MKS Łódź 3,7 w życiowych, a przed